Przebiłam się.
Panie, może taką maseczkę.
Ale masz, bo jeszcze krzywdę zrobisz.
Zaraz będzie
Że szyba się rozbija, tylko
Ojej.
Tylko ile larma trzeba narobić i...
Ja myślę, że już by cię policja zgarnęła.
Jeszcze wezmę rękawicę bym dał panu.
Czekaj, bo ty zaraz sobie krzywdę
A wszystko się da, tylko to...
Prędzej śrubokręt popsuje.
To jest utrudnia...
No a czemu łoma nie wziąłeś takiegoś łoma nie ma normalnego? Na pan się nie złomem. Strasznie długo trwa. No, to już trochę...
To prędzej rozwalę jak to.
To ten, to ścianę trzeba rozwalić.
Może przez wywiecznik.
A jednak tam tą dziurkę poszuka.
Ale tam jest druga jeszcze, nie?
Ale tędy się pan nie zmieści.
Nie, to już, tu już... Ja bym się poddał.
Pamiętajmy, że to jest okno, które utrudnia włamanie. A może jest jakiś na to sposób.
Słuchajcie, to już trwa, to już trwa parę minut, prawda?
Ja myślę, że już policja by mnie zgarnęła.
Ale proszę jeszcze ten spróbować. Może na razie, na razie nie przez szybę, ale przez ten.
Stopień wyżej.
Oczywiście, oczywiście.
Na razie ten.
Stopień zaawansowania wyżej.
Mogę prosić młotek? Bo mieliśmy młotek, nie?
O, jest. Mieliście młotek, proszę.
Co będzie?
Nie chce pan maski albo okularów.
Nie ten fakt.
A, myślę, że tak.
Nawet nie ma jak...
Na hama chcę przez klamkę wejść. Tam. Z tej strony żeśmy tam wła...
Niepowtarzalna okazja, żeby zniszczyć.
No nawet jakbym do własnego trafił mamy, bo kluczy bym zapomniał, to się nie włamał.
Stąd jeszcze daleko.
Tu nie zbierasz.
Patrz, nie masz tak kobieca ręka, nie? To i tak nic, to i tak nic ci nie da.
Słuchaj, jednak rozbiciem szyby zainicjowałeś krok dalej.
Ale czekaj, czekaj, czekaj. A zajęcie, zajęcie.
Yy, Zachęciłeś. Dałeś, dałeś nadzieję. Już dawno po czasie. Za chwilę Zostało ostatnie 20 sekund.
Porzućmy to, coś poda?
Policja się już zbliża.